To była jedna z najniższych frekwencji wyborczych w historii. Według sondażu głosy oddało ponad 44% wyborców. Niskie zainteresowanie wyborami nie przełożyło się na brak komentarzy, również tych, którzy nie skorzystali ze swojego prawa wyborczego.
Co Państwo sądzą o ludziach, którzy nie chodzą na wybory i nie spełniają tego obowiązku?
Uważamy, że powinni spełniać swój obowiązek i że wszyscy powinni brać udział w demokracji.
Bo czy jest to tak, że osoby, które nie biorą udziału w wyborach, nie powinny się wypowiadać?
Dlaczego nie powinny się wypowiadać? Powinny się wypowiadać, ale właśnie dokładnie tak.
No, same sobie zabierają prawo do wyboru.
Najlepszą formą wypowiedzi jest złożenie karty do głosowania.
Takie prawo mają, demokracja to zezwala na takie coś.
Ale czy to nie jest tak, że sami sobie odbierają prawo głosu?
No, decyzję każdy podejmuje sam we własnym imieniu. To chyba normalne.
Nie wiem, są strasznymi leniami chyba.
A czy to nie jest tak, że osoba, która nie idzie na wybory, sama sobie odbiera prawo komentowania cudzych wyborów?
No tak, tak. No tak myślę, że tak robią, nie? No bo jeżeli nie głosuje, no to tak samo głosuje, tylko nie wie na kogo, nie?
Idę pracować w komisji na wybory.
A co pani uważa na temat ludzi, którzy nie chodzą na wybory?
Uważam, że to głupota. Potem marudzą, że się nic w Polsce nie dzieje, a tak naprawdę nie biorą udziału w tym wszystkim.
Czyli czy głosowanie to jest taki nasz obywatelski obowiązek?
Myślę, że tak.
To jest, wiesz, ich wybór, że nie idą na wybory, tak? Stwierdzili, że rezygnują ze swojego obywatelskiego prawa. Nie, no moim zdaniem, jeżeli pytasz się o komentowanie obecnej sytuacji jakiejś politycznej, narzekanie na to, co jest, nie, no oni wyrazili taką zgodę na to, co jest, tak? Nie poszli, milczące, milczące przyzwolenie, tak? Czyli tak jak jest, będzie git i nic mi do tego.
Do drugiej tury przeszli Andrzej Duda i Bronisław Komorowski. Według sondażu Ipsos pierwszy z wymienionych uzyskał ponad 34% poparcia. Natomiast urzędujący prezydent ponad 33%. Oficjalne wyniki prawdopodobnie poznamy we wtorek.
Święty Florian to patron m.in. Straży Pożarnej, która na co dzień zmaga się z niebezpieczeństwem, choć nie tylko z żywiołem ma do czynienia.
Państwowa Straż Pożarna, ogólnie Straż Pożarna jest pożarną tylko z nazwy. Tak naprawdę zajmujemy się wielorakimi zagrożeniami, które istnieją na świecie. Zwalczamy skutki klęsk żywiołowych, ratownictwo chemiczne, ekologiczne, ratownictwo techniczne, ratownictwo wodnonurkowe, wiele różnych dziedzin ratownictwa Strażak jest, można powiedzieć, do pożaru, jak również dla uratowania przysłowiowego kota z drzewa. Również jesteśmy wzywani, przyjeżdżamy, jeżeli jest taka potrzeba, niesiemy pomoc.
9 maja na placu pod Starostwem Powiatowym odbyła się uroczysta zbiórka z okazji Powiatowego Dnia Strażaka, na której ważnymi elementami są ślubowanie i wręczenie medali.
Były też wyróżnienia, awanse, nagrody dla najlepiej sprawujących się strażaków i dla strażaków, którzy się wyróżniają w swojej pracy, tak, ale trzeba to nazwać służbą.
Taką służbę pełni również rodzina strażaków, która codziennie wspiera i martwi się o najbliższych wyruszających na misję.
Rodziny starają się nas wspierać jak mogą. Często nasze rodziny martwią się w momencie, gdy wychodzimy na służbę, życzą nam tyle samo wyjazdów i powrotów do jednostki. Rodzina to jest nasze drugie wsparcie, to jest nasza druga motywacja również do wykonywania tego zawodu. Każdy po zakończonej służbie z satysfakcją wraca do domu.
Bo w ognisku domowym mimo wszystko strażak czuje się najlepiej.
Pielęgniarki i położne z Olsztyna świętowały dziś swój Międzynarodowy Dzień. Ponad 200 osób z Warmii i Mazur spotkało się na konferencji w jednym z olsztyńskich hoteli. W swoje święto, które oficjalnie przypada 12 maja, otrzymały liczne wyróżnienia. Uhonorowała je Okręgowa Rada Pielęgniarek i Położnych w Olsztynie. W uroczystości wzięli udział również samorządowcy. Czego życzą pielęgniarkom i pielęgniarzom w ich wyjątkowym dniu?
Przede wszystkim zdrowia i pomyślności, ale też i podziękować za ich dotychczasową bardzo ciężką pracę, docenianą przez wszystkich pacjentów, niestety nie zawsze docenianą właściwie przez nasze władze. I w tym dniu życzę im, żeby te wszystkie bolączki ich dnia codziennego zostały jak najszybciej rozwiązane.
Podczas spotkania rozmawiano o szansach, jakie stoją przed pielęgniarkami.
I mówiąc o szansach, to myślę, że to jest potencjał nieprawdopodobny do wykorzystania na rzecz zdrowia społeczeństwa, opieki troski nad osobami, które będą potrzebowały świadczeń zdrowotnych, szczególnie w wieku starszym, sędziwym, jak również niepełnosprawni, przewlekle chorzy.
A jakie są zagrożenia współczesnego pielęgniarstwa?
Natomiast zagrożeń widzimy coraz więcej. Zagrożenia wynikają z wadliwego niestety systemu opieki zdrowotnej, patrz ochrony zdrowia, zmniejszającym się naborem na uczelnie, na kierunki pielęgniarstwo, położnictwo, Wynikającym z brakiem czy z braku zainteresowania młodego pokolenia tak trudnym zawodem.
To oznacza, że za kilka, kilkanaście lat zabraknie pielęgniarek w Polsce, szczególnie do opieki nad osobami starszymi i schorowanymi. Dlatego zdaniem pielęgniarek rządzący powinni pochylić się nad sytuacją w służbie zdrowia.
Myślę, że na tym etapie ani rządzący, ani przedstawiciele władz lokalnych o tym jeszcze nie myślą, dlatego że odsuwają temat. Tak samo jak społeczeństwo jeszcze nie bardzo sobie zdaje sprawę, że szpitale nie będą po to, aby z przyczyn socjalnych rodziny pozbywały się tego członka ze swojej społeczności małej rodzinnej. Natomiast zabraknie też zakładów takich pielęgnacyjnych czy opiekuńczych, do których ten człowiek by trafiał.
Jeżeli w Polsce nie znajdą się odpowiednie rozwiązania systemowe, to niedługo będziemy mieli kryzys w lecznictwie.
Nie będzie stać Polski na to, żeby inwestować w osoby z demencją. Będzie problemem nieprawdopodobnym przewlekłe choroby, gdzie medycyna ratunkowa, proszę zobaczyć, ludzi ratuje, ale skazuje na niepełnosprawność. I ten człowiek będzie żył długo w cierpieniu i gdy nie będzie pielęgniarek.
Brak pielęgniarek w polskich szpitalach już teraz jest ogromnym problemem. Obecnie w Polsce na 1000 mieszkańców przypada 5 pielęgniarek. Dla porównania w Szwajcarii jest ich 16.
W polskim systemie brakuje pielęgniarek. A czy wyjeżdżają za granicę? Wyjeżdżają. Szkoda, bo kształcenie pielęgniarek jest bardzo drogim kształceniem. I takie kraje jak Niemcy czy Anglia, podbierając nam wykształcone pielęgniarki, policzyli, że to wyjdzie im taniej zapłacić pielęgniarce, która będzie wykształcona, niż ją wykształcić. Więc żadnego systemu nie stać na to, aby kształcić zawody medyczne po to, żeby te osoby opuszczały Polskę.
Jak mówi Maria Danielewicz, przewodnicząca Okręgowej Rady Pielęgniarek i Położnych w Olsztynie, brak pielęgniarek już teraz odczuwają pacjenci. Jednocześnie prognozuje, że za 10 lat będzie jeszcze gorzej z powodu dziury pokoleniowej.
Bardzo nam trudno w tej chwili zabezpieczyć nasze polskie społeczeństwo w opiekę pielęgniarską. I ten temat od dłuższego czasu już nagłaśniamy. My wiemy, że do systemu od 96 roku wchodzi zdecydowanie mniej pielęgniarek, mniej położnych, niż tego wymaga opieka nad pacjentami. Wiemy, że starzeje się społeczeństwo i że tego społeczeństwa też jest coraz mniej, ale mimo wszystko odpływ kadry pielęgniarskiej i położnych z systemu jest większy niż ubytki naturalne społeczeństwa.
Wobec tego, czy służba zdrowia jest w stanie w ogóle istnieć bez pielęgniarek?
Myślę, że to jest w ogóle niewyobrażalne, bo pielęgniarka jest ogniwem w procesie diagnostyczno-terapeutycznym i to jest ogniwem bardzo ważnym. Oczywiście decyzje Z sensu stricte medycznym podejmuje lekarz, ale pielęgniarka zajmuje się całą sferą pielęgnacji pacjenta. To właśnie w momencie, kiedy na izbę przyjęć trafia pacjent, to pierwsza jest właśnie pielęgniarka. To pierwsza pomoc jest ze strony po prostu pielęgniarki.
Olsztyńską konferencję zorganizowaną z okazji Międzynarodowego Święta Pielęgniarki Położnej zakończył występ artystki Ewy Alchimowicz-Wójcik, a smutną sytuację w służbie zdrowia osłodził nieco tort.
W miniony weekend w hali widowiskowo-sportowej w Nidzicy odbyła się siódma edycja Międzynarodowego Turnieju Podnoszenia Ciężarów. W sobotę zawodnicy zmierzyli się indywidualnie, a w niedzielę drużynowo.
Pierwszego dnia rywalizacja rozpoczęła się od najmłodszych zawodników do lat 13, którzy startowali na tak zwaną technikę, prezentując swoje umiejętności techniczne. Natomiast następnie wystąpili zawodnicy do lat 15, do 17 i do 20. W drugim dniu zawodów rywalizacja odbywała się pomiędzy drużynami składającymi się z 5 zawodników. Udział brało 8 drużyn i z każdej z nich 5 zawodników zbierało punkty dla całej drużyny.
W turnieju wystartowało 62 zawodników z 9 klubów. Z roku na rok do Nidzicy przyjeżdża coraz więcej ciężarowców.
Coraz więcej uczestników mamy w tych zawodach. W tej chwili na technikę, już nie pamiętam ilu tam, ale kilkunastu młodych dziesięciolatków i jedenastolatków, którzy przygotowują się do kariery zawodniczej. Od lat 13 uzyskują zawodnicy, już mają licencję, mogą startować wtedy w ramach klubu, a w tej chwili no, pokazują to, co do tej pory się nauczyli. No i fajnie jest, że tak coraz więcej tych ludzi przyjeżdża.
Gospodarze nie zawiedli. Złoto wywalczyła Weronika Zielińska, Paulina Jakubowska oraz Przemysław Korneluk. Srebro zdobył Krystian Augustyniak i Oliwia Kępczyńska. Na najniższym miejscu podium stanęła Kinga Korneluk. W rywalizacji drużynowej Nidziczanie okazali się bezkonkurencyjni i pewnie pokonali swoich rywali.
Trwają ostatnie przygotowania do największych juwenaliów w Polsce. Mowa tu oczywiście o olsztyńskiej imprezie studenckiej, potocznie zwanej Kortowiadą.
Klubu, a jeśli przyjdzie maj, wbijemy do Kortowa, bo to kortowiady czas i pójdziemy na górkę tam, gdzie wszyscy są, by świętować kolejny zaliczony rok. To
W czwartek, 13 maja tradycyjnie rozpocznie ją parada po ulicach Olsztyna. Jednak w tym roku trasa zostanie zmieniona. Bieg będzie nieco krótszy w związku z prowadzonymi pracami drogowymi w centrum miasta.
Wyruszamy spod Starego Ratusza, tam też prezydent przekazuje nam już tradycyjnie władzę nad miastem. Ze Starego Miasta ulicą Staszica schodzimy w dół, w ulicę Pieniężnego, aleją Śliwy, w ulicę Warszawską i wchodzimy przy tutaj pętli autobusowej na kampus studencki pod rektorat. Przechodzimy potem na stadion, gdzie parada kończy swój bieg.
Gdy parada wydziałów wkroczy na stadion główny, nastąpi wybór najpiękniejszej studentki, czyli Venus Show, a później noc folkowo-szantowa, disco polo i pokaz tańca z ogniem. W piątek i sobotę na Górce Kortowskiej pojawią się największe gwiazdy polskiej i zagranicznej sceny muzycznej.
Maryla Rodowicz, Enej, Bednarek, Poparzeni Kawą 3, Mrozu, Weekend, Jelonek, Farbenlehre, no i także coś dla tutaj naszego olsztyńskiego świadka artystycznego, Romantycy Lekkich Obyczajów oraz Łydka Grubasa, no a także mega gwiazda z Bośni i Hercegowiny, headliner tegorocznej sceny, Dabioza Collective.
Nowością podczas tegorocznej Kortowiady będzie namiot Face Club LED Party na plaży, gdzie wystąpią znani polscy DJ-e. A na deser w niedzielę wystąpi znany z kabaretu Łowcy B Mariusz Kałamaga oraz kabaret K2. Kortowiadę zakończy mecz błotny.
Zapraszam do Olsztyna, byś sam je poznał.